Ale to jest interesująca historia. Jezu, te statki zatonęły w 1600, którymś jest jeszcze przynajmniej kilkadziesiąt chyba, albo kilkaset skrzyni ze srebrnymi monetami z tego tylko jednego statku, bo wiedzą, że tyle on przewoził. Ceny noclegów są bardzo wysokie. Ciekawe, jak mocne te huragany. No nie ma tragedii, ale tanio nie jest. To tutaj mieszkał i tworzył Ernest Hemingway. Zrobiła się taka wilgotność chyba na dworze, że jak miałem klimatyzację ustawioną na dmuchanie na szybę, zaczęła nam się woda tak skraplać. Dzień dobry, cześć kochani, my już w drodze na Key West, nie do. Jesteśmy w drodze już, nie wiem, z prawie godzinę chyba, ale było ciemno, to nic nie nagrywałem, bo byłoby i tak mnie słabo widać. Musimy troszkę zmienić trasę, bo pokazało nam Google na mapie 4 wypadki po drodze na takiej głównej trasie do Miami. W sumie to nie jest główna, główna jest jeszcze autostrada, ale ona jest płatna. My zawsze sobie jeździmy, obok jest taka szybkiego ruchu droga, chyba 5 pasów, też fajnie się jedzie. No i tam były wypadki, jedziemy po prostu troszkę zmienioną trasą, więcej tu mamy świateł, skrzyżowań, także to potrwa chwilę dłużej, ale i tak krócej niż mielibyśmy stać tam w korkach.
I'm so good at pretending. Keep on smiling in my time.
Zobaczcie, tutaj diesel jest droższy od benzyny. U nas chyba jest na odwrót, przynajmniej w Holandii na pewno. A miejcie na uwadze, że na tych stacjach benzynowych karta Revolut nie bardzo chce działać. Mi już drugi raz nie przyjęło jej i dobrze, że mamy kartę kredytową. Także bierzcie to pod uwagę, jakbyście jeździli tutaj autem, że Revolutem możecie nie zapłacić. Jesteśmy już na pierwszej z wysp na Florida Keys, to jest Key Largo. I jest dosyć duże, ja tak na mapach jak to oglądałem wydawało się to malutkie, a tutaj nawet nie widać, że to jest w tej chwili wyspa. Także one nie są aż takie małe, jakby się zdawało oglądając to gdzieś tam na Google Maps. No i jedziemy dalej. Jedziemy dalej aż do samego końca, do Key West i mam nadzieję, że uda nam się znaleźć parking i dopchać do tego punktu najbardziej wysuniętego na południe w kontynentalnych Stanach Zjednoczonych. Tutaj trochę strach.
Trochę go poniosło go trochę tutaj.
Ale widoki, patrz jakie piękne. Ja! Na Key West można też dostać się samolotem i byłoby sporo szybciej niż jechać autem, ale słyszałem, że bilety są dosyć drogie, to raz. Dwa, jakbyśmy przylecieli samolotem, no to warto by było tam zostać już na jedną noc, a hotele zaczynają się od prawie $400 za noc, także kosmos. Na noc zostaniemy tam kiedyś, jak wygramy w Totka może.
<clears throat> Ale widoki naprawdę piękne i ta woda jest tak, ona się wydaje, że jest 10 cm pod drogą.
Od czerwca bodajże do października jest praktycznie co rok nawiedzane przez huragany.
Co do huraganów, to ja mam dla Was jeszcze historyjkę jedną. Znaczy nie wiem, czy to nazwać historię, informację, ale to już nie teraz. To Wam opowiem jeszcze może w jutrzejszym odcinku, także oglądajcie, bo będzie ciekawie, bo to naprawdę coś, co mnie zaskoczyło, jeśli chodzi o huragany na Florydzie. No i wjechaliśmy na Nine Mile Bridge, czyli 9-milowy most. Będziemy teraz jechać.
Ktoś biega.
Ktoś biega sobie takim mostem, szaleniec.
A to nie jest Seven Mile Bridge?
Albo 7? Mi się coś zdawało, że 5, ale może mogę się mylić. I tak będziemy jechać 7 albo 9 mil. Okaże się dopiero, jak dojedziemy.
Jak to
To nie on jeszcze, zobacz.
To jest One Mile Bridge. <laughs>
<laughs> Sorry za pomyłkę. One Mile Bridge. No i zostało nam godzina 40 drogi, a po obu stronach tylko ocean.
Repeating patterns like the others.
Tak tutaj jechamy.
Meditation through the yoga
To jest to może, gdzie nagrywali Jamesa Bonda, tam wysadzali kawałek rakietą.
Soon I can't wear any other
Nawet jadąc w tygodniu musicie się liczyć, że ruch jest duży. Tutaj są tylko dwie linie, jedna prowadzi na Key West, druga z powrotem. Nie ma takich dużych, szerokich dróg jak w większości Florydy. Tak więc jak troszkę się tych aut więcej zbierze, no to zaraz to się korkuje. Ale chociaż mamy piękne widoki.
Kogo przypomina wam Łukasz? Pożyczony okularach.
Pożyczyłem okulary, jest tak jasno, że już mnie oczy męczyły, a tutaj w schoweczku były okulary, wcześniej zobaczyłem i mówię pożyczę, bo aż ciężko się jedzie, jest tak jasno. Natalia mówi, że do kogoś jestem podobny w tych okularach, także piszcie w komentarzach, zobaczymy, czy ktoś będzie miał podobne skojarzenie jak Natalia.
No, ciekawe.
No i zostało niecałe 20 minut drogi. Natalka już googluje jakiś parking, żebyśmy mieli się gdzie zatrzymać. Taka ciekawostka, w Stanach nie ma TK Maxx, jest TJ Maxx. To jest to samo, ale inaczej się nazywa. A my właśnie zrobiliśmy sobie zakupy, śniadanko i idziemy zjeść. No i po objechaniu dwa razy całego miasta i cztery razy jednego parkingu udało nam się znaleźć miejsce parkingowe. Jakbyście tutaj byli, to nie jest łatwo, przynajmniej w tym czasie, kiedy my jesteśmy. Nie wiem, może w innych porach roku, jak nie ma spring break, może jest lżej. Za 6 godzin zapłaciliśmy $30, $5 za godzinę, czyli jak wszędzie nie jest za tanio. Szukamy już czegoś pierwszego naszego punktu, gdzie jest najbliżej i ruszamy. Zaraz koło parkingu mamy już takie widoki.
Dobra, trzeba znaleźć może jakieś miejsce na kawkę gdzieś usiąść. Ludzie poprzebierani na Dzień Świętego Patryka, na zielone kolory. Zapomniałem całkiem, że to dzisiaj nie dosyć, że...
Ty też masz trochę zielone.
Tak, nie dosyć, że dziś, że mamy spring break, to jeszcze dzisiaj Dzień Świętego Patryka. Może stąd tak ciężko z parkingiem, nie wiem. Na ogół ludzie poprzebierani na zielono na Dzień Świętego Patryka, a tu pan jakby ze Szkocji. Chyba konkurencja Irlandczyków się pojawiła w Ameryce. Patrzcie, co się dzieje w irlandzkich pubach. Wszędobylskie kury i koguty na ulicach normalnie, tak jak słyszałem. Patrzcie, jakie fajne autko znaleźliśmy. Ciekawe, czy to do wypożyczenia chyba, bo tutaj drugie się ładuje. No, moi drodzy, pierwsze wrażenia z Key West to tak, że jest tu naprawdę bardzo turystycznie. Takie porównałbym klimaty do gdzieś jak nad polskie morze się pojedzie. Wszędzie wszystkiego pełno i wszędzie pełno ludzi, nie? Takie...
No, a jeszcze jest Dzień Świętego Patryka i Spring Break, to już w ogóle
Tak, wszyscy gdzieś tam w pubach irlandzkich pełno jest ludzi, już piją pewnie od rana. Jesteśmy 90 mil od Kuby, moi drodzy. To będzie stąd może widać, jest ładna pogoda, taka w miarę. Wszechobecne tutaj koguty i kury wzięły się stąd, że kiedyś były tutaj organizowane walki kogutów, ale później Stany Zjednoczone je zakazały, no i nie było co z nimi zrobić, to je tak wypuszczono i one tutaj żyją po prostu dziko, nikt ich tutaj nie hoduje. One po prostu biegają, pewnie ludzie je karmią, albo nie wiem, coś pewnie czasami skubną sobie jakąś trawkę z ziemi i tak sobie żyją.
się stały takim elementem tutaj krajobrazu.
Tak, na każdym kroku je widać. A tutaj, wow, sporty wodne. Idziemy w kierunku domu Hemingwaya. Po drodze właśnie będzie on, później jeszcze latarnia, a na końcu naszej trasy będziemy mieli najbardziej na południe wysunięty punkt kontynentalnych Stanów Zjednoczonych. Odkryliśmy zupełnie przypadkiem jakiś park. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale Truman Annex Park, jak to Natalia podpowiada.
Truman Annex Park.
Zaraz jak się dowiemy czegoś więcej, to na pewno damy wam znać. To te same drzewo, co wtedy.
Te korzenie wypuszcza. Ktoś wie, jakie to jest drzewo?
Skręć w prawo.
Nie mam drzewo.
Nie mam pojęcia, jak ono się nazywa. Bardzo ciekawe. Patrz, i tu no, następne jakby wyrasta z tamtego. Takie jedno z jeszcze pierwszych spostrzeżeń, że Key West to już, moi drodzy, nie jest Floryda. Nie? Zupełnie inny klimat. Zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Tutaj fajnie by było zostać sobie tak na noc, plażę jakąś znaleźć, wieczorem wyjść, byłoby mega, tylko że ceny kosmiczne. Jeszcze teraz nas nie stać, może kiedyś.
Jezu, patrz jak to.
Ja cię, patrzcie, jak tutaj jest pięknie, nie wiem, mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. No cudo, takie zarośnięte domki palmami.
I'm so good at pretending.
A to, moi drodzy, jest Little White House, czyli zimowa rezydencja Harry'ego Trumana, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. W tej chwili tam znajduje się muzeum, ale może później zajdziemy, jeżeli będzie czas. Na razie mamy tylko kilka godzin, skupiamy się na naszych punktach.
Fall down, diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter.
A wiecie, że w XIX wieku Key West szczyciło się największym dochodem na jednego mieszkańca? Zajmowali się tutaj głównie shipwrecking, czyli złomowaniem statków, które rozbijały się na pobliskich rafach.
Money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, neat and tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind.
To tutaj mieszkał i tworzył Ernest Hemingway. Niestety chyba nie wejdziemy do środka, bo $17 za osobę wstęp. Raz, że mamy mało czasu, dwa, budżet został już w Stanach mocno nadwyrężony, także chyba sobie odpuścimy. Może wracając, nie wiem, zobaczymy, podliczymy sobie nasz budżet i wtedy będziemy wiedzieć, zależy jeszcze, jakie atrakcje po drodze trafimy. Muszę się z wami czymś jeszcze podzielić. Muszę przyznać, że Key West zachwyca. Naprawdę jest piękne, te takie domki, klimat jest zupełnie co innego. Nie wiedziałem, czego się tu możemy spodziewać. Myślałem, Floryda to Floryda. Większość widzieliśmy, po prostu zobaczymy najbardziej wysunięty na południe punkt w Stanach Zjednoczonych. Jak się okazuje, zupełnie inny klimat. Ceny noclegów są bardzo wysokie, ale na miejscu już ceny normalne, takie jak w reszcie Stanów w sensie, nie? Także no nie ma tragedii, ale tanio nie jest. A tutaj za tym płotem mamy jakąś jednostkę marynarki powietrznej. <laughs> Nie wiem, coś mi tak Natalia znalazła takie informacje. Ponoć mają tutaj bardzo dobre warunki, dlatego tutaj się mieści ta baza. Tak jak widzieliście, napis US Government Property. Tutaj darmowe menu można sobie wziąć do restauracji, jakieś...
Mapy.
Reklamują się po prostu firmy, mapy, tam pewnie są reklamy firm i tak dalej. A my jesteśmy już koło najbardziej wysuniętego na południe punktu w Ameryce, znaczy w Stanach Zjednoczonych, kontynentalnego punktu. Już wam pokazuję.
Meditation through the yoga, Going greener by the minute.
A my...
Soon I can't wear any other colors. Posters covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind.
Patrzcie, tam jaka kolejka ludzi do zdjęć, a tu mamy podróbkę. Mniejszą trochę, ale kto tam pozna. A tutaj, żeby sobie zrobić zdjęcie przy tym najbardziej na południe wysuniętym punkcie, Jezu, jaka kolejka. Prawie jak w Nowym Jorku, tam do wszystkiego były kolejki. Słuchajcie, na latarnię chyba też nie wyjdziemy, bo kolejna 17 dolarów za wstęp.
Zamykają za 5 minut.
A poza tym za 5 minut zamykają. Trochę mi szkoda, myślałem, że na jedną jakąś atrakcję wyjdziemy, ale te ceny no kosmiczne za wejście na latarnię 17 dolarów. Mi się wydaje, że dużo. Jak wy myślicie?
Za jedną osobę.
Za osobę, tak, 17 dolarów za osobę. Dajcie znać, czy warto, czy nie. My się zrobiliśmy cebula dzisiaj, także oszczędzamy. Musimy mieć jutro jeszcze na wyjazd do Miami na mecz. Patrzcie, jaka rura wydechowa. A wiecie co, jak będziecie tutaj w aptece, to nie pytajcie o paracetamol, czy też tak jak u nas w Europie po angielsku się pyta paracetamol. Nie mają pojęcia, co to jest, po prostu trzeba mówić painkiller. Nie wiem, czy już wam mówiłem, ale tutaj temperatura na Key West nigdy nie spada poniżej 0 stopni. A tutaj chyba dom do remontu. Wygląda na opuszczony. Nie wiem, ale ciekawie.
Tu mieszka Freddy Krueger.
Freddy, tak faktycznie, taki klimat.
Mi się wydaje.
Jaka to ulica? Elm Street. To tu. <laughs> Idziemy w jakiejś takiej spokojniejszej ulicy, w sensie, że turystów w ogóle nie widać. Tak nas po prostu nawigacja poprowadziła. No i widzimy, jak ludzie sobie żyją. Tam jakiś panek sobie chillował. Przed tym już nie chciałem go nagrywać, wiecie, tak głupio kamerę wyciągnąć i kogoś nagrywać, jak sobie siedzi przed domem. A wam powiem, jak tutaj cały rok mają taką pogodę, to fajnie byłoby tak pomieszkać. Chociaż Natalia coś mówiła, że tutaj mają często takie huraganowe sezony od lata do jesieni. Ciekawe, jak mocne te huragany, bo mi się wydaje, że te huragany po prostu nie są tak mocne co roku. Tam raz kiedyś się zdarzy taki silniejszy, wtedy ewakuują już ludzi, zabijają okna dechami, a tak to po prostu tak jak u nas jakaś nawałnica jak przechodzi, powieje mocniej i tyle. Nie wiem, zresztą musiałbym tutaj przesiedzieć taki sezon, to bym wam powiedział tak na 100%. Opowiadam tylko to, co słyszę. Wszędzie ozdoby na Dzień Świętego Patryka. Powiedzcie, czy ktoś z Irlandii nas ogląda. Jeśli tak, to pozdrawiamy, dajcie znać w komentarzach. Prawda?
St. Paddy's Day. <laughs>
Ale dzisiaj osób w zielonych koszulkach. Jak to mówią w Stanach, w dzień Świętego Patryka każdy jest Irlandczykiem. Słuchajcie, dajcie znać, żebyście spróbowali. Wahałem się przez chwilę, ale jednak nie wziąłem. Teraz trochę żałuję. Florida Gator Bites, czyli kawałki aligatora. Zawsze bałem się, że mnie jakiś zje, a mogło być odwrotnie.
You guys so much.
Thank you.
Have a good day.
I'm so good at pretending. Keep on smiling in my
Tutaj ciekawe, czy to nie są rzeczy wyłowione ze statków rozbitych na nabrzeżnych rafach.
Fajne monety, taki cały zestaw 5000 dolków, to Antosiowi naszemu by się spodobało.
Na prezent.
Antosiu, jeśli oglądasz, to pozdrawiamy. <laughs> Kolekcjoner monet.
No tak, 5000 trochę nas nie stać.
Ale troszkę sporo.
A ja się zapytam, czy to jest...
Had to take it away from him. Yeah. So he hired David Horan, and David fought through the court system for 7 years, all the way up to Supreme Court. And David won the decision that Mel could keep the coins. So now he's got the treasure, but you don't have cash.
Oh. <gasps>
So he said, well, you take part of the treasure as payment. And that's how he paid off all his investors in the treasure.
Oh my gosh. That is so cool. The same.
This one was found about 25 miles from here by the Marquesa Keys.
Okay.
That one was the one that led to the Louisiana Territory being sold. That one was found about 50 miles south of New Orleans.
No.
And from what period are these?
This is the 1622. It went down.
1622 it went down.
They're all Spanish coins.
<gasps> And
That one went down in 1784. This one went down in 1622.
oh.
Wow. And when
Found in 1985. That one was found in 1993.
wow.
Okay, so like 30 years ago was found.
About 35 years ago. It'll be the 400th anniversary of the sinking of the Atocha this year.
Oh,
Oh my gosh. Wow.
this is amazing.
It is. It's
They said, well, we want 25% of it.
oh.
But then when he found the mother lode, the big 100,000 silver coins, the gold bars, the silver bars, the federal government came in and said, yeah, and that's who he beat.
Sure.
He beat the federal government.
And how much did the federal government want? Or were they going to just take it?
Oh, they wanted it all. Oh, they were going to take it all.
All of it.
Oh my gosh.
They did nothing.
Really?
I mean, actually, Mel Fisher lost his son and his daughter-in-law.
Yeah.
They drowned on the search for the Atocha.
Oh my gosh.
Oh shit.
Well, that's the thing too. They
Skarby to Łukasz, pierwszy raz widzę.
Jezu, ja też.
A ty?
Ale to jest interesująca historia. Jezu, te statki zatonęły w 1600 którymś, a drugi w 1700 którymś roku i zostały te skarby wyłowione w 1993 jeden, a drugi chyba w 1985. I najpierw, kiedy znalazł jedną skrzynię ze skarbem, to chcieli zabrać tylko 25% podatku, a jak znalazł kolejne, coraz więcej srebra i tak dalej, to rząd chciał zabrać wszystko i przez 7 lat się sądził, chyba o ile dobrze pamiętam, 7 lat się sądził, aż do najwyższego sądu sprawy trafiały i wygrał. I mógł zatrzymać ten skarb, ten gościu. I tutaj teraz można kupić te skarby i niektóre monety z tego statku, a wszystko autentyczne. Tutaj pan nam powiedział, że te wszystkie monety są monety hiszpańskie z czasów, jak tutaj Hiszpanie panowali na Florydzie. So there is probably a lot of stuff still in the sea.
Well, they say there's still 8 more bronze cannons, over 300 silver bars, and possibly another 100,000 silver coins just from that shipwreck.
Oh. Just from one ship.
Just from that ship.
And there might be more ships.
Oh, there's a lot more shipwrecks out there.
Oh, I have to learn how to dive. <laughs> Thank you so much.
You're very welcome.
Kurde, patrz, ile taka ta mała tutaj kosztuje 800 dolców.
Ten pan w tym sklepie mówi, że jest jeszcze przynajmniej kilkadziesiąt chyba, albo kilkaset skrzyni ze srebrnymi monetami z tego tylko jednego statku, bo wiedzą, że tyle on przewoził w tamtych czasach. A mówi, że tych statków tam jeszcze dużo zatonęło, hiszpańskich z takimi skarbami, <laughs> że tam prawdopodobnie są jeszcze setki skrzyń z takimi skarbami. A widzieliście tam jedną monetę, Natalia pokazywała srebrną, była wystawiona za 800 dolarów. Czyli jaki... To była tak, taka najmniejsza moneta, jaką Natalia znalazła, była za 800 dolarów. Czyli jaki z tego wniosek? Jutro zapisuję się do szkoły nurkowania chyba. Ty też?
Nie, ty będziesz dla mnie, ja będę sobie na statku piła piwko.
No i proszę. W sumie, że ja na to pierwszy nie wpadłem. <laughs> Ta ulica przypomina mi trochę klimatem Międzyzdroje. Nie? Nie? Te palmy identyczne. <laughs> A tutaj key lime pie, czyli taki tradycyjny deser znany na Key West. Warto spróbować, jak się tutaj jest. Ciekawe to takim nie jadłem podobnego wcześniej. Mi smakuje. W irlandzkich pubach zaczyna się dziać grubo.
I moi drodzy, powoli nam czas parkingu dobiega końca. Zostało nam ile? Pół godziny. Powoli już kierujemy się w stronę parkingu do muzeum. Dziękujemy Wam ślicznie za feedback na bieżąco, na żywo z Instagrama, że poleciliście Muzeum Hemingwaya, ale niestety jest za późno i już nie uda nam się tam wejść. Także zaraz ruszamy w drogę, ale nie uciekajcie nigdzie, bo po drodze, jak się nam uda gdzieś zatrzymać na jakimś parkingu poza tą główną wyspą Key West, bo tutaj nie wolno latać dronem, bo jest lotnisko, a na pozostałych już lotniska nie ma, to będziemy chcieli puścić przy zachodzie słońca drona. Mam nadzieję, że zdążymy tam dojechać.
In the books that we read blind, breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah.
Słuchajcie, zrobiła się taka wilgotność chyba na dworze, że jak miałem klimatyzację ustawioną na dmuchanie na szybę, zaczęła nam się woda tak skraplać, że normalnie wycieraczki musiały cały czas mi chodzić. Tak słyszałem o tej wilgoci na Florydzie, no ale aż nie spodziewałem się, że to aż tak wygląda. Taka ciekawostka tylko.